Archiwa. Wyobrażamy je sobie jako ciche, zakurzone miejsca, gdzie historia śpi pod zasłoną zapomnienia. Ale to nieprawda. Archiwa nie są cmentarzem. To pola bitew. Tutaj w ciszy każdego dnia toczy się walka. Walka o prawdę. Walka między tym, co nam opowiedziano, a tym, co naprawdę się wydarzyło. Miliony dokumentów, miliardy kartek papieru. Każdy z nich to głos. Większość z nich szepcze o rutynie, o rozkazach, o logistyce, o śmierciach sprowadzonych do statystyk. Ale niektóre, niektóre krzyczą. Krzyczą w ciszy, czekając, aż ktoś je usłyszy. Niemieckie archiwum wojskowe we Fryburgu. Koniec. Jak się okazało, w tym sercu skrywały się najmroczniejsze sekrety. Ta historia nie zaczyna się od huku dział, zaczyna się od kliknięcia myszą, od błędu w katalogowaniu. Miał na imię Thomas, młody stażysta, doktorant historii. Jego zadaniem była rutynowa digitalizacja. Sektor K czternaście, zaopatrzenie tyłowe. Grupa Armii Południe, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, tysiące teczek, nuda wyniesiona do absolutu, faktury na buty, zapytania o konserwy, raporty o wszy. Przeglądał setki plików na godzinę, aż natknął się na nią. Na skrzynkę. Nie była taka jak inne. Zwykły karton, ale przewiązany wyblakłą czerwoną wstążką. Pieczątka na niej była rozmazana. Mógł odczytać tylko jedno słowo. Sonderkommando. Sonderkommando. Oddział specjalny. To słowo zawsze oznaczało kłopoty. Oznaczało tajne operacje. Oznaczało zbrodnie. Ale pieczątka była niekompletna. Sonderkommando Adż. Co to za adż? Historyk wzruszył ramionami. Hier armia, Haus, gospodarstwo. Otworzył teczkę. W środku spodziewana rutyna, raporty o paliwie, zapytania o leki, harmonogramy dezynsekcji. Wszystko wyglądało normalnie, prawie. Już miał zamykać teczkę i przejść do następnej, ale coś go zatrzymało. Zanim przejdziemy do głównej części, chcielibyśmy prosić o drobne wsparcie. Polubienie i subskrypcja będą najlepszą podzięką. Dziękujemy. Między dwiema stronami raportu o dostawach wapna chlorowanego leżała koperta, bez podpisu. W środku był jeden jedyny arkusz. Zdjęcie, szesnaście na dziewięć centymetrów. Gruby, błyszczący papier. Niemiecka jakość. Zdjęcie zostało zrobione w pomieszczeniu. Było inscenizowane. Siedmiu mężczyzn w mundurach Wehrmachtu i dziewczyna. Żołnierze stali w półkolu. Mieli na sobie standardowe polowe mundury M czterdzieści trzy, ale coś było nie tak. Żadnych oznaczeń. Ani patek, ani naramienników. Tylko cesarski orzeł na piersi. Czyste ogolone twarze. Patrzyli w kamerę. A raczej nie do końca w kamerę.
Patrzyli na nią, na dziewczynę. Była w centrum. Siedziała na prostym drewnianym stole, takim jakie stały w każdej koszarze. Miała na sobie coś w rodzaju jasnej, bezkształtnej sukienki albo szpitalnej szaty. Była młoda, dwadzieścia, może dwadzieścia pięć lat. I jej poza była niemożliwa. Dziewczyna siedziała w idealnym, poprzecznym szpagacie. sto sześćdziesiąt stopni. Absolutnie geometrycznie wyprostowana linia. Jej nogi leżały na powierzchni stołu, ręce spokojnie spoczywały na kolanach. Ale jej twarz, nie było na niej żadnego wyrazu. Absolutna, nienaturalna, woskowa maska. Jej oczy były szeroko otwarte, ale puste, szkliste. Patrzyły nie na fotografa. Patrzyły przez niego. To był wzrok człowieka, którego tu nie ma. Wzrok obiektu. Zdjęcie natychmiast wywołało poruszenie w wąskich kręgach archiwistów. Co to jest? Pierwsze teorie były proste i logiczne. Wersja pierwsza. Kabaret. Żołnierska rozrywka. Na front często przywożono artystów akrobatów. Może to jedna z nich. Gimnastyczka pokazująca swój talent, by podnieść morale. Ale dlaczego wtedy Sonderkommando? Dlaczego brak oznaczeń? Dlaczego tak sterylne pomieszczenie? Zdjęcie zrobiono przy ostrym, niemal chirurgicznym oświetleniu. To nie wyglądało na wesołą imprezę w baraku. Atmosfera na zdjęciu nie była świąteczna. Była kliniczna. Wersja druga. Propaganda. Zdjęcie do magazynu. Demonstracja fizycznej doskonałości. Ale propaganda czego elastyczności? I znowu dlaczego zdjęcie jest jedno? Dlaczego ukryte w gospodarczej teczce? W albumie. A to zdjęcie było unikalne. Było jedyne. Wersja trzecia. Jeniec. To wydawało się najbardziej prawdopodobne. Żołnierze schwytali miejscową dziewczynę. Może partyzantkę, może łączniczkę. Dowiedzieli się, że była gimnastyczką lub tancerką i zmusili ją. Zmusili do pozowania w upokarzającej pozie. Okrutny żart. Dokumentowanie swojej wyższości. To było okrutne. To było w duchu wojny. Ale to wciąż nie wyjaśniało Sonderkommando A D I nie wyjaśniało tej przerażającej nieruchomości na zdjęciu. Gdyby ją zmuszano, stawiałaby opór lub płakała. Była absolutnie nieruchoma jak lalka. I tu musimy zrobić krok w bok. Musimy zanurzyć się w jedno z najstraszniejszych praw trzeciej Rzeszy. Dekret Nacht und Nebel. Noc i mgła. Został podpisany osobiście przez Hitlera w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Jego istota była prosta i przerażająca. Każda osoba na okupowanych terytoriach stanowiąca zagrożenie dla Rzeszy miała być aresztowana, ale nie miała być sądzona, nie miała być stracona, miała zniknąć, bez śladu.
Rodzina nie otrzymywała żadnych powiadomień. W lokalnych urzędach nie pozostawały żadne zapisy. Człowieka po prostu wymazywano. Pochłaniały go noc i mgła. Tych więźniów N N Häftling wysyłano do specjalnych tajnych obozów. Zabraniano ich rejestrować, stawali się żywymi duchami. Idealny materiał do wszelkich najokrutniejszych eksperymentów. Bo w dokumentach już nie istnieli. Co jeśli dziewczyna na zdjęciu jest jedną z nich, więzień nocy i mgły? To wyjaśnia, dlaczego nie ma jej na żadnych listach. Jest duchem. A Sonderkommando A J to ci, którzy pracowali z tymi duchami. Zanim zaczniemy budować teorię, trzeba było ustalić fakt. Zdjęcie wysłano na ekspertyzę fizykochemiczną. Papier akwa, emulsja, wywoływacz, utrwalacz. Wszystko odpowiadało niemieckim standardom wojskowym. Tysiąc trzeci rok. Zdjęcie było autentyczne. Zostało zrobione tam. Zostało zrobione wtedy. To nie żart. To nie fałszerstwo. To dokument. I wtedy podjęto decyzję. Skoro nie możemy zrozumieć kontekstu, musimy zrozumieć szczegóły. Musimy spojrzeć na zdjęcie tak, jak nikt na nie nie patrzył. Fotografia trafiła z archiwum do kryminalistycznego laboratorium Federalnego Urzędu Policji Kryminalnej. Umieszczono ją pod cyfrowym skanerem o ultrawysokiej rozdzielczości. Plik, który stworzył, ważył piętnaście gigabajtów. I kiedy technicy otworzyli go na monitorze, historia tego zdjęcia zaczęła się na nowo. Rozpoczął się proces, który w kryminalistyce nazywany jest cyfrową autopsją. Obiekt żołnierze, powiększenie dziesięciokrotne, dwudziestokrotne. Teraz ich twarze były widoczne w najmniejszych szczegółach. Wyraz, nie uśmiechali się. To nie była radość, to była duma. Satysfakcja inżynierów patrzących na swoją pracę, jak twórcy mostu, który przeszedł próbę. Ich spojrzenie nie było skierowane na twarz dziewczyny, było skierowane na to, co robiła, na jej nogi. Obiekt, pomieszczenie, powiększenie trzydziestokrotne, ściana z tyłu. Nie była tylko otynkowana, była wyłożona płytkami, białymi, kafelkowymi, jak w szpitalu, jak w sali operacyjnej. Albo jak w kostnicy. W rogu kadru ledwo widoczny był brzeg metalowego stołu i odpływ w podłodze. To nie koszary, to laboratorium. Obiekt dziewczyna. Operator przesunął kursor na jej twarz. Powiększenie pięćdziesięciokrotne. Jej puste, szkliste oczy, źrenice zwężone do kropek. Reakcja na nieznośne światło lub na ogromną dawkę leków. Kąciki jej ust były popękane, usta lekko rozchylone, jakby w zamarłym, bezgłośnym krzyku. To nie była woskowa maska, to był paraliż.
Wróćcie do nóg, wyszeptał starszy analityk, były wojskowy, chirurg ortopeda. Tam, gdzie siedzi. Powiększcie biodro, na styku z miednicą. Kursor przesunął się. I w tym momencie rozmowa w laboratorium ustała. W pokoju zapadła absolutna, dzwoniąca cisza. Naukowcy, historycy, kryminolodzy, ludzie, którzy widzieli setki, tysiące archiwalnych zdjęć, zdjęć z pól bitew, z obozów śmierci, z sal tortur. Ludzie, których zdawało się już nic nie mogło zaskoczyć. Stracili mowę, patrzyli na ekran i ich mózgi odmawiały wiary w to, co widziały oczy. Spodziewali się zobaczyć napiętą skórę, fałdy tkaniny, cokolwiek, ale zobaczyli coś innego. Na skórze, tam gdzie biodro łączyło się z miednicą. Widać było ciemne, rozległe cienie. Nawet na czarno-białym zdjęciu było jasne, że to efekt kolosalnego nacisku. Skóra była napięta do granic, do przezroczystości. Ona nie jest gimnastyczką, wyszeptał ortopeda. To niemożliwe. Żaden człowiek nie może tak siedzieć dobrowolnie. Nie tak. Co masz na myśli? Zapytał technik. Lekarz wskazał na ekran. Spójrzcie, jak ułożone są kości. To nie rozciągnięcie. To anatomia, której rzucono wyzwanie. Ciało ludzkie nie jest do tego stworzone. Ona nie utrzymuje tej pozy. Ta poza utrzymuje ją. Powiększył obraz do maksimum. Boże mój, to nie był szpagat, to nie było rozciągnięcie, to była ingerencja. Przymusowa. Nadano jej tę formę. Niemożliwe, powiedział jeden z historyków. Umarłaby z szoku bólowego, krzyczałaby, wiła się w agonii. Tylko gdyby nie była pod wpływem leków, odpowiedział lekarz. Ogromnej dawki. Spójrzcie na jej oczy, na jej twarz. To nie spokój, to medykamentowa nieobecność. Oni, oni to z nią zrobili. A potem sfotografowali. Siedmiu żołnierzy na zdjęciu. To nie byli widzowie, to nie byli inżynierowie, to byli wykonawcy. Wykonawcy w mundurach polowych chirurgów. Teraz wszystko stało się jasne. To nie żart, to nie cyrk, to procedura, potworna, zimna, medyczna procedura. Ale kim ona była? Dlaczego nie ma jej na żadnych listach? Historycy rzucili się z powrotem do skrzynki Sonderkommando Adjoint. Teraz nie tylko ją przeglądali, rozpruwali ją, opukiwali karton, prześwietlali go rentgenem i znaleźli. Pod fałszywym dnem, które przeoczył pierwszy stażysta, leżała kolejna koperta. W niej kilka kartek. To nie były raporty o paliwie. To były medyczne zapisy.
Zapytania o dwanaście litrów eksperymentalnego znieczulenia. Zapytania o pięćdziesiąt kilogramów gipsu najwyższej jakości. I raport. Krótki, zaledwie jeden akapit, napisany suchym technicznym językiem. Obiekt siódmy, faza dwa, Haltung korekta. Korekcja postawy. Sukces. Osiągnięto stabilizację w pozycji sto osiemdziesiąt stopni poprzez przymusową korekcję. Obiekt ustabilizowany. Gotowy do fazy trzy i na dole. Nazwa projektu Sonderkommando Haltung, Sonderkommando Postawa lub Sylwetka. To nie był projekt tworzenia broni. To był projekt tworzenia żywych przykładów poprawiania. Nie tylko łamali ludzi, korygowali ich, przekształcali w groteskowe żywe symbole. Litera H oznaczała Haltung, postawa. Jaka diabelska ironia. Zdjęcie było podpisane obiekt siódmy, faza dwa. Zakończono. Ale w raporcie wspomniano fazę trzy, Co to było? Co się z nią stało po tym zdjęciu? Co mogło być gorsze? Historycy byli przerażeni, przetrząsnęli całą skrzynkę. I na samym dnie, przyklejone do kartonu, leżało jeszcze jedno zdjęcie. Było ciemniejsze, zrobione w innym pomieszczeniu. To była ona. Obiekt siedem. Już nie siedziała na stole, stała, pionowo, ale jej nogi wciąż były rozstawione w tym samym potwornym szpagacie. Jej ciało od szyi po kostki było zakute. Zakute w masywny biały kokon. Gips. Ten sam gips z faktur. Nie tylko nadali jej formę. Utrwalili ją w tej pozycji. Przemienili ją w żywą statuę. Statuę niewyobrażalnego bólu, który stał się normą. Statuę ich sadyzmu. Stała oparta o ścianę jak złamana lalka. I jej oczy na tym zdjęciu były otwarte. Patrzyły prosto w kamerę. I nie było w nich już pustki. Był w nich tylko nieskończony, bezgłośny, czarny horror. W dokumentach spod fałszywego dna często wspominano odbiorcę. Obiekt Waldhaus, leśny dom. Nie było współrzędnych, tylko wzmianka, rejon Schwarzwaldu, czarny las, idealne miejsce, by ukryć cokolwiek. Historycy i lokalni entuzjaści rozpoczęli poszukiwania i znaleźli ruiny starego sanatorium przeciwgruźliczego, które zostało zarekwirowane przez S S w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Według oficjalnych dokumentów dom wypoczynkowy dla oficerów. Ale mieszkańcy pobliskiej wioski opowiadali dziwne rzeczy. O tym, że nocami stamtąd dobiegały nieludzkie krzyki. O ciężarówkach, które przyjeżdżały i odjeżdżały w ciemności. O tym, że cały personel sanatorium nie był z S S, tylko z wojsk technicznych. Kiedy grupa śledcza dotarła na miejsce, znalazła coś, czego nie było na planach sanatorium. Piwnicę.
A raczej cały podziemny bunkier. Wejście do niego było zasypane, ale kiedy je odkopano, zrozumieli, że znaleźli to miejsce. Ściany wyłożone białymi płytkami, tymi samymi co na zdjęciu. Odpływy w podłodze i haki wmontowane w sufit, a także śmieci, gnijące od dekad śmieci i jedno pomieszczenie, oddzielne bez okien, z ciężkimi stalowymi drzwiami. W środku było pusto, prawie. W rogu pokryta pleśnią i brudem leżała sterta. Sterta potłuczonego białego gipsu. Znaleźli ją, a raczej to, co z niej zostało. Kiedy eksperci zebrali odłamki, układanka się złożyła. To był ten sam gipsowy kokon. W pełnym wzroście, z nogami rozstawionymi na sto osiemdziesiąt stopni. Znaleźli jej skorupę. Ale gdzie była ona? Co się z nią stało? Tu śledztwo napotyka mur milczenia. Mamy tylko teorię. Jedna straszniejsza od drugiej. Teoria pierwsza. Ciało nie wytrzymało. Jej organizm po prostu nie dał rady. Po tym, jak zamurowano ją w gipsie, zgasła. Od skutków, od bólu, od rozpaczy, jej ciało wyciągnięto z kokonu i spalono w krematorium, które nawiasem mówiąc także znaleziono w ruinach Waldhausu. A gips po prostu wyrzucono do tej komory. Teoria druga. Likwidacja. Żyła. Może tygodnie, może miesiące. Żywa, oddychająca, cierpiąca statua. Kiedy w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do Waldhausu zbliżały się wojska alianckie, Sonderkommando Haltung otrzymało rozkaz zniszczenia wszystkich śladów. Wysadzili laboratorium, spalili archiwa i zlikwidowali swoje obiekty. Prosty zastrzyk albo kula. Rozbili gips, by wyciągnąć ciało do kremacji. Teoria trzecia, najstraszniejsza. Nie zdążyli. W chaosie odwrotu po prostu zamknęli ją w tej komorze. Zamknęli i uciekli. Została sama, w ciemności, wewnątrz swojego gipsowego grobu. Żywa. Pozostała w pełnej świadomości, niezdolna nawet się poruszyć. A kiedy pierwsi żołnierze wyzwoliciele otworzyli ten bunkier, znaleźli jedynie gipsową statuę z martwym ciałem w środku. Nigdy nie poznamy jej imienia. W archiwach na zawsze pozostanie obiektem siódmym. Więźniem nocy i mgły wymazanym z historii. Jej jedynym dziedzictwem są dwa zdjęcia i sterta gipsu w piwnicy. Zdjęcia, które nie powinny istnieć. Dowód na to, że zło to nie tylko komory gazowe i masowe egzekucje. Zło to także cicha, sterylna sala z kafelkowymi ścianami. Zło to obojętne twarze ludzi w mundurach, którzy dokumentują swoją pracę. Zło to biurokratyczny podpis na zapytaniu o dostawę gipsu.
To zdjęcie nie daje odpowiedzi, tylko niszczy naszą pewność. Dowodzi, że najstraszniejsze potwory to nie te, które kryją się w cieniu, ale te w czystych fartuchach z notatnikiem w ręku, które metodycznie przekształcają człowieka w obiekt. Ile jeszcze takich skrzynek leży w archiwach? Ile takich leśnych domów ukrytych jest w lasach całej Europy? Ile takich obiektów nigdy nie odnaleziono? Co o tym sądzicie? Co naprawdę skrywało Sonderkommando Haltung? I jaki los waszym zdaniem spotkał Obiekt siedem? Napiszcie swoje teorie w komentarzach. Teorie w komentarzach. Teorie w komentarzach.